Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym zaprezentować Wam kompletną kolekcję limitek z FIFA 365 2020. W sumie jest 112 kart limitowanych, licząc również 3 karty limitowane z kodem, bo każda ma inny tył. 100 coins, 150 coins i 200 coins. Zaczniemy oczywiście od klubów, które mają najwięcej limitek, czyli trzy takie. Mamy dwa zespoły z Węgier, Molvidi i Debreczyn. Tutaj. Następnie Olympiakos, również 12, później Galatasaray 10. To są cztery kluby, które mają najwięcej kart limitowanych. Zaczniemy tutaj od Molvidi. Kowaczyk, Nikolow, Huszti, Hadžić, Patkaj, Stopira, Vinicius, Juhasz, Scepowicz, Nego, Milanow i Kowacz. To jest 12 zawodników Molvidi. Teraz zespół z Debreczyna. Toscher, Kineik, Ferenci, Bydy, Pawkowicz, Kusnir, Sandor, Garba, Szatmari, Szeshi, Varga i Harris. Mam nadzieję, że w miarę poprawnie wymówiłem nazwiska, bo jak widzicie, dziwnie się to czyta. Teraz mamy zespół Olympiakosu, również 12 kart limitowanych. Kamara, Bouchalakis, Valbuena, Guilherme, Fortunis, Masouras, El Arabi, Josesa, Tsimikas, Podence, Meriach i Ruben Semedo. Teraz mamy Galatasaray, w sumie 10 limitek. Muslera, Durmaz, Babel, Feghouli, Lines, Nagatomo, Mariano, Belhanda, Marcao i Donk.
Teraz mamy dwa kluby hiszpańskie po 7 limitek. Barcelona. Dembele Premium, De Jong, Suarez, Coutinho Premium Gold, Messi, Rakitic i Griezmann. Teraz Real Madryt. Limitka Premium Courtois, Hazard, Marco Asensio, Premium Gold Sergio Ramos, Jovic, Kroos i Modric. Następnie dwa kluby angielskie po 6 limitek. Liverpool. Mamy tutaj Mane dwa razy. Zwykła karta limitowana i premium. Następnie Alexander Arnold, Salah, Van Dijk i Firmino. Teraz Manchester City. Sterling, Gabriel Jesus, Sane Premium Gold, De Bruyne, Bernardo Silva i Sergio Aguero. Teraz mamy Juventus. Pjanic, De Ligt, Szczęsny, no i oczywiście Cristiano Ronaldo, czyli 4 karty limitowane Juventusu. Podobnie jest z Ajaxem, również 4. Tadic, Schöne, Tagliafico i Neres. Również 4 karty limitowane z Borussii Dortmund. Delaney, Marco Reus Premium, Jadon Sancho i Mario Götze. Teraz klub z Napoli, Neapolu. 3 karty limitowane. Insigne, Milik i Zieliński. Będzie teraz kilka właśnie zespołów z trzema limitkami. Następnie Bayern. Thiago, limitka premium, Lewandowski i Kimmich. Paris Saint-Germain, Cavani premium, Neymar i Mbappé. Chelsea, Kante premium, Giroud i Pedro. Manchester United, Premium De Gea, Pogba i Rashford. Teraz zaczynamy kluby z dwoma limitkami. Schalke, Rudy i Nastasic. Z Atletico mamy Moratę i Koke.
Następnie Inter, Skriniar i Brozovic. No i teraz pozostałe karty pojedyncze, limitowane. Z Lyonu mamy Depaya, Palmeiras Dudu, River Plate Palacios. Jedyna karta w koszulce reprezentacji Cristiano Ronaldo, Portugalia. I trzy karty z kodem. Tutaj są dwie zwykłe. Odwrócimy. Każda z innym kodem, 100 i 150 coins. No i Premium Gold ma 200 coins. Tak więc nie wiem, czy zauważyliście, ale jest dwóch zawodników, którzy mają dwie karty limitowane. Cristiano Ronaldo, koszulka Juventusu i Portugalii, i Mane, premium i zwykła. Czyli to jest dwóch zawodników, którzy mają dwie karty limitowane. Pozostali są tylko na jednej. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tą kolekcję, te limitki. Czy Wam się podobają, które najbardziej. No i również możecie napisać, jak sytuacja u Was wygląda, ile macie, ile Wam brakuje. Tak więc to wszystko, moi kochani. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!